Cześć, witajcie moi drodzy. Pamiętacie wiosnę? Kwiatuszki, pszczółki bzykające, pięknie było, co? Ale teraz mamy niestety paskudną zimę. E, jakieś dwa lata temu już obiecałem wam taki mały rekonesans po ośrodkach zimowych w Polsce i za granicą. Może sobie zróbmy takie coś. A jak wytrwacie do końca, to wam pokażę, jak jadę na nartach. Z drogi śledzie, bo łamaga jedzie, dobra? No to odpocznijmy od Matrixa chwilkę. Pamiętacie ten nasz film? Bardzo fajna przygoda to była. I wyobraźcie sobie, że tam się dzieją fajne, fajne, przeróżne, fantastyczne rzeczy, e, imprezy i jest tam ośrodek narciarski, bodajże chyba jeden z największych w północnej Polsce, tej płaskiej. Różne, można tam w lato jest tubing, a lodowisko nawet jest duże. E, latem jest tubing, rowerami górskimi jeżdżą, imprezy przeróżne się odbywają w lato i w zimę. Nawet gwiazdy można oglądać w nocy. Cudnie, cudnie. Bardzo fajna knajpa, doskonałe żarcie, fajniutki klimacik. I wyobraźcie sobie, że to jest dwadzieścia kilometrów ode mnie tylko. To fajowo. A to jest Gołdap, tam stawiałem pierwsze kroki na nartach. Na snowboard jak wsiadłem, to od razu złamałem rękę. I fantastyczne kartacze. Znacie kartacze? Takie jedzenie? Co za cudo. To jest już południowa Polska, miejscowość Laskowa. Bardzo fajny stok. Tam widziałem przecudne halo słoneczne, jakiego jeszcze w życiu nie widziałem tak pięknego, ani nigdy potem. Hotelik i restauracja spoko, spoko. To jest Wisła, to tam ma-, Małysza strony chyba, co? Bardzo fajnie, tam są różne stoki, trudne i łatwe, całkiem nieźle. To jest moje dziecko młodsze. I teraz Austria, Seefeld i Mösern. Cudownie, przecudownie, mówię wam przecudownie. Jak byliście w Alpach, to na pewno wiecie, o co chodzi. Normalnie tak ciepło było, że w, podko-, w, tfu, w te, w t-shircie można było jeździć. Przepiękne trasy. A tutaj mieszkaliśmy, nie mam zimowych zdjęć. Zaraz wam pokażę, gdzie mieszkaliśmy. O, o, tam w tamtym pensjonacie. Kapitalne były apartamenty i wcale nie drogo. I tam można było spacerować w taką wielką dolinę. Super, super cudownie. Chciałbym tam jeszcze kiedyś pojechać, przynajmniej z raz przed śmiercią. A to już jest Słowacja, Jasna Chopok. Przewspaniałe trasy, naprawdę coś niesamowitego. Absolutny sztos. Mieszkaliśmy tam w takich domkach, to nie są konkretnie te same, ale bardzo podobne. A wnętrze identyczne jak nasze, no. Fantastico domeczki, co za klimat, mówię wam.
No i to tyle z najważniejszych moich przygód. Teraz zobaczycie, o, to jest na prawie cała rodzina. Matka tam z tyłu gdzieś jadzie. No i zbliżamy się do końca. E, dajcie znać w komentarzach, kto lubi narty, gdzie bywaliście, w jakich ośrodkach narciarskich. Może ktoś się wybiera tej zimy, to dokąd jedziecie. Dajcie znać. A tymczasem cześć i pa, do następnego zdrówka i ładnej, pięknej zimy.
I see the strings that control the system. I can do anything with no resistance, cause I can lead a nation with a microphone, with a microphone, with a microphone. And I can split the atom of a molecule, of a molecule, of a molecule.